Na rajdowe emocje zaprasza ORLEN, sponsor programu.
Jednocylindrowy silnik o pojemności 450 cm3 może nie jest zbyt wielki, ale pozwala temu motocyklowi Kuby Przygońskiego rozwijać prędkość 180 km na godzinę na kilkusetkilometrowym odcinku specjalnym. W tym czasie amortyzator rozgrzeje się do temperatury ponad 100 stopni Celsjusza. Witajcie na najszybszym odcinku rajdu Dakar. Kuba Przygoński jako pierwszy z Polaków wyruszył w trasę ze San Luis do San Rafael. Jednak więcej działo się wśród aut. Z kłopotami jechał Adam Małysz.
20-30 km stąd był przejazd przez taką rzekę. Bardzo taki pod kątem. No i jak wjechaliśmy w to, chcieliśmy wyjechać, odbiło nam koła, mieliśmy mało powietrza i wyrzuciło nas po prostu na dach.
Bohaterami dnia okazała się załoga Dąbrowski-Czachor, która pokonała na tym etapie samego Krzysztofa Hołowczyca i w generalce jest dziesiąta, o jedną pozycję i jedną minutę za popularnym Hołkiem, choć słuchając ich relacji z trasy trudno w to uwierzyć.
Jechaliśmy chyba z 80 km w kurzu Gordona. Później <laughs> wjechaliśmy do rzeki, z której spadliśmy na bok, ale w ostatniej chwili skręciłem, dodałem gazu, wyjechałem na drugą stronę. Potem były wydmy, na których skakaliśmy.
Przyczynę swojej porażki wytłumaczył Hołowczyc.
No dzisiaj słabo, dzisiaj duże straty. Ponieśliśmy raz 20 minut, raz 8 błądziliśmy. Niestety to będzie kosztowało i to sporo. No ale taki to jest sport. No.
Chyba jedynym bezbłędnym nawigatorem tego dnia był Jacek Czachor.
Wydmy dobrze ponawigowałem, także dobrze przejechaliśmy.
Polska załoga jechała chwilami z prędkością ponad 170 km na godzinę, co dorównywało osiągnięciom dakarowej elity.
Około 175, 180, 175, 172, 175, 180.
Pozycję lidera rajdu objął Stefan Peterhansel.
To był dobry etap, nie popełniliśmy błędów, auto spisywało się świetnie.
Tymczasem Przygoński, który z Polaków wyruszył pierwszy, dojechał na metę poza dziesiątką, lecz w generalce poprawił pozycję na 13.
Przez pierwsze 170 km jechałem w kurzu, więc z tego nie jestem zadowolony, bo nie mogłem po prostu jechać szybciej, bo zawodnik przede mną, Argentyńczyk, strasznie mi kurzył, ale druga część w wydmach po piasku już była dobra, tam na pewno dużo nadgoniłem.
Prowadzenie wśród motocyklistów utrzymał Joan Barreda na etapie, który z pewnością nie należał do łatwych.
Na rajdowe emocje zaprosił ORLEN, sponsor programu.